tvPodkarpacie.pl.
Pod koniec czerwca w każdej szkole wybierany jest nowy samorząd uczniowski. Podobnie jak w prawdziwych wyborach, zadaniem kandydatów jest uzyskanie jak największego poparcia. Jak się okazuje, sposobów jest bardzo wiele, a kampanie rozpoczynają się już w szkole podstawowej.
Musieliśmy wpaść na jakieś naprawdę fajne pomysły, aby ludzie na nas zagłosowali. Ja miałam wrażenie, że niektóre pomysły chyba nie będą do spełnienia, ale pisałam po prostu je na plakacie i myślę, że ludzie mi po prostu zaufali i oddali na mnie głos.
W nieco inny sposób poparcie zapewnił sobie Michał Krzywdzik, który okazał się bezkonkurencyjny w drugim LO. Wziął bowiem udział w specjalnie przygotowanej debacie.
Jeśli ta debata jest pomyślnie przedstawiona, prezentacja jest naprawdę przygotowana, też w humorystyczny sposób, bo to ma duże znaczenie, to można liczyć na wygraną.
Kiedy już uda się zwyciężyć, nie wystarczy tylko dumnie przechadzać się po szkole. No właśnie, za co tak naprawdę odpowiedzialny jest samorząd uczniowski?
W naszej szkole samorząd pod moją opieką ma bardzo duży wpływ na to, co dzieje się w szkole. Wstępnie zawsze uzgadniamy sobie z uczniami, czyli uczniowie ze mną uzgadniają, co w szkole należy poprawić, ewentualnie zmienić, ewentualnie coś nowego wprowadzić.
A aktywność samorządu w gimnazjum nr 4 jest naprawdę wysoka.
Szkoła bierze udział w takich akcjach jak WOŚP i Dziewczynka z zapałkami, jest duże zainteresowanie i naszym zadaniem jest mobilizacja uczniów, aby brali udział właśnie w tych akcjach.
Komunikacja między uczniami a dyrektorem, przekazywanie ich pomysłów do pana dyrektora.
Dużo pracy mają również członkowie samorządu gimnazjum nr 2.
Samorząd uczniowski zorganizował pokaz talentów, w którym wzięło udział bardzo dużo osób z naszej szkoły oraz z innych szkół. Zorganizował również maratony nocne filmowe, na który też bardzo dużo osób przyszło z naszej szkoły, około 80.
Mimo tego, że praca w samorządzie wiąże się z poświęceniem, wysiłek włożony w działania z pewnością nie pójdzie na marne.
Powiedzieć, że są bardzo aktywni, chętni do współpracy i myślę, że będzie z nich dobry materiał w szkole średniej na właśnie taką działalność samorządową w szkole czy nawet i w regionie.
W szkole średniej przychodzi czas na kolejne członkostwo, a tam można wykorzystać doświadczenie z poprzednich lat. Takim poszczycić może się m.in. Kacper Drwięga.
Udało zorganizować coroczny koncert charytatywny powiązany z akcją Mikołaj oraz wiele inicjatyw powiązanych z działalnością uczniów. Na przykład zreorganizowaliśmy wystrój na drugim piętrze.
Z pracy swoich podopiecznych zadowolona jest opiekunka samorządu uczniowskiego pierwszego LO Katarzyna Nowak.
Życzyłabym sobie, żeby współpraca z przyszłorocznym samorządem wyglądała przynajmniej tak samo jak współpraca z tegorocznym samorządem, w którym pracowało się rewelacyjnie i zrealizowaliśmy cały założony plan.
Współpraca z samorządem uczniowskim bardzo dobrze przebiega również w zespole szkół nr 2.
Opiekun samorządu nie ma tutaj za wiele do pracy, jedynie nadzoruje, ewentualnie jest koordynantem pewnych tutaj, koordynatorem pewnych działań.
Naszym celem było promowanie szkoły jako miejsca nie tylko nauki, ale także rozrywki. Zrobiliśmy dwie dyskoteki międzyszkolne, na której ludzie bardzo dobrze się bawili. Mam nadzieję, że nasza szkoła pokazała się trochę w tym świetle, bo jak wiadomo brakuje wśród szkół sanockich tej właśnie formy zabaw.
Praca w samorządzie uczniowskim wymaga od jego członków dużej odpowiedzialności oraz przede wszystkim współpracy z innymi.
Samorząd dobrze dogaduje się z uczniami szkoły, dlatego że jesteśmy sobie równi, nie ma podziału na wyższych i na niższych i traktują nas jak kolegów, jak znajomych.
Miejmy więc nadzieję, że ta współpraca równie dobrze będzie układała się w przyszłym roku i wszystkie działania przeprowadzane przez samorządy będą miały pozytywny wpływ na wizerunek sanockich szkół.
tvPodkarpacie.pl.